Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Jemu chwała i panowanie przez wszystkie wieki. Alleluja. W czasie Wigilii Paschalnej usłyszeliśmy wezwanie: weselcie się zastępy aniołów w niebie. Weselcie się słudzy Boga. Niech zabrzmią dzwony głoszące zbawienie, gdy tak wielki Król odnosi zwycięstwo. Raduj się, ziemio opromieniona tak niezmiernym blaskiem, bo jesteś wolna od mroku, co świat okrywa. Niech ta świątynia zabrzmi potężnym śpiewem całego ludu. Posłuszni temu wezwaniu, pójdźmy w uroczystej procesji za Chrystusem zmartwychwstałym, aby wyznać naszą wiarę w Jego zwycięstwo nad śmiercią i szatanem. Zmartwychwstałemu Chrystusowi, obecnemu wśród nas w Najświętszym Sakramencie, będziemy dziękować za to, że otworzył wierzącym Królestwo Niebios.
Wesoły nam dzień dziś nastał, którego z nas każdy żądał. Tego dnia Chrystus zmartwychwstał.
Alleluja, Alleluja. Król niebieski k nam zawitał, jako śliczny kwiat zakwitał. Po śmierci się nam pokazał. Alleluja, Alleluja. Piekielne moce zwojował, nieprzyjaciele podeptał, nad nędznymi się zlitował. Alleluja, Alleluja. Do trzeciego dnia tam mieszkał, Ojce Święte tam pocieszał. Potem iść za sobą kazał. Alleluja, Alleluja. Bóg Wszechmocny, Bóg natury, wyższy nad wszystkie twory, wstaje z grobu, kruszy mu. Zdjęta trwogą straż upada i prawie sobą nie włada. Alleluja, Alleluja, niechaj zabrzmi, Alleluja. Zdjęta trwogą straż upada i prawie sobą nie włada. Alleluja.
Wstał Pan Chrystus z martwych ninie, Alleluja, Alleluja. Lud swój mile, Alleluja, Alleluja. Nie żałował życia swego, Alleluja, Alleluja. Dla człowieka. Alleluja. Tego dnia wielkanocnego, Alleluja, Alleluja. Świętą Trójcę wyznawajmy, Alleluja, Alleluja. Bogu cześć i chwałę dajmy, Alleluja, Alleluja. Świętą Trójcę wyznawajmy, Alleluja. Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Patrzcie, tak mówił, grób ten próżny został, Pan z martwych powstał. Alleluja. Ciebie, Boga, wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios bramy, Ciebie wielbi ziemia cała, Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, Tobie głosy. Święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy, pełne niebo z kręgiem ziemi, majestatu Twojej sławy, apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez okrąg ziemi, i serca ile zdoła, głosy ludów zgodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały. Z duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica, Syn z wiek wieka, Tyś świat zbawił swoim zgonem. Czy ogród się człowieka nie wzgardziłeś Panny łonem? Tyś pokruszył śmierć i wrota, kar jej oścień w męki Tobie. I rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosi służby łask Zbrodni, pomóż obmyj grzech kroplami, gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami, ze świętymi w blaskach mocy, wiecznej chwały wlej nam zdroje, zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje, rządź się broń po wszystkie lata, prowadź w niebios błogie bramy. My w dzień każdy władco świata, imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustannie, pieśń sławi Twoje czyny. Ogniu owym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzeż winy, zjaw sowitość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.
Módlmy się. Boże, Ty przez wielkanocną ofiarę Chrystusa dałeś swojemu ludowi zbawienie. Udzielaj mu obficie Twoich darów, aby osiągnął pełną wolność i posiadł radość życia wiecznego, której pozwalasz mu kosztować na ziemi. Przez Chrystusa Pana naszego.